Proszę Państwa, ja się muszę do czegoś przyznać. Ja nigdy w życiu nie organizowałam urodzin, żadnej imprezy, żadnej rocznicy. Ja nie za bardzo wiem nawet od czego zacząć, ale tak myślę, że takie improwizowane imprezy są najlepsze i tak skręcimy zaraz coś tutaj się postawi, coś tu będzie, jakiś stół przygotujemy. Tak. Stół najważniejszy. I to, co na stole, a reszta to już poleci. Bardzo proszę o pomoc. Proszę do końca, do końca. Mamy tutaj piękną tkaninę. Kolejna. I będzie pięknie, na złoto. Nie wiedziałam, czy pójść w złoto, czy w srebro. Co jest teraz w modzie. Ja nie wiem, ja nie bywam na imprezach. Do mnie też nikt nie przychodzi, więc ja nie wiem, co jest modne. Co się robi, jak się zaprasza w ogóle, co się serwuje. Ja nie wiedziałam, czy ja mam pójść w klasykę i w sałatkę jarzynową, czy może bardziej teraz tak współcześnie orient, sushi. Ja nie wiedziałam, czy ja trafię w Państwa gusta, w smaki. Myślę sobie tak, a co tam, pójdę w klasykę. To menu zawsze się sprawdza. Proszę bardzo. Mam więcej. Ale co? Jest tort. Tada! A jak? A co? Prawdziwy, robiony przeze mnie. A jak, żeby inaczej? A, cóż jeszcze? Tak. To nie zakąska, to jako talerzyk. Ale jak ktoś głodny, to bardzo proszę. Kwiaty. Kwiaty zawsze tworzą piękną atmosferę i wywołują uśmiech na twarzy. Inaczej, prawda? O tak, o, dziękuję za pomoc. Kocham tę muzykę.
Przepraszam, telefon. Halo. No, witam cię serdecznie. Pamiętałaś. Cudownie. Dziękuję. Tak. Jak to które urodziny? No to nieważne, nieważne. Tak? <laughs> No szkoda, że nie możesz przyjechać. Kolejne. Oczywiście, że tak. Tak. Dziękuję. Słuchaj, zmykam do gości. Dziękuję ci bardzo za pamięć. Pozdrawiam. Pa. Przepraszam, telefony dzisiaj od rana. Mówiłam, że mam tego więcej. Tak, serwetki, bo gdyby coś tam, coś to są. Tak. Proszę Państwa. Będzie toast. Dobierałam specjalnie do menu. Bukiet. Tak, może. A i kieliszki jeszcze przecież. Będzie i toast. Super. Tak, co jeszcze miałam? A, mówiłam coś o karaoke, że chciałabym pośpiewać. Zrobimy karaoke. Przecież kiedyś widziałam na jakimś filmiku, że teraz tak się robi, że wszyscy śpiewają. Pośpiewamy i my. Dobrze, chyba wszystko. A, balony. Balony. Ja generalnie nie cierpię balonów, ale myślę sobie, okrągły jubileusz. Widziałam, że mają teraz wszyscy takie napisy albo pojedyncze, takie z helem. Kupiłam. Gdzieś je tu miałam. Mam. Takie śmieszne, ale... Boże, nie. Chciałoby się nie jeden z nas. Ale niestety tak. Tak. No. 51. Bożeż ty mój. Kiedy to zleciało, to nie wiem. Jeszcze nie tak dawno właśnie było tak. Właśnie, dobra uwaga. 51 razy 360 kilka dni to prawie 19 tysięcy poranków, 19 tysięcy zachodów słońca. Bożeż ty mój, miliardy oddechów, a ileż wspomnień.
To wszystko po to, żeby umrzeć? Takie myśli w urodziny. Nie, dobrze, wystarczy. Coś sentymentalnie się zrobiło. Może tutaj tak, żeby nie przeszkadzały. Jest 51, jest. Super, dobrze. Stół. Goście to przede wszystkim. Mikrofon, balony. Wszystko mam. Wszystko. Dobrze. No to teraz jeszcze tylko prezenty. Okej. Nie no, spoko. Żartowałam. Oczywiście. Oczywiście żartowałam. Kochani. Dziękuję. Cudowne. Prawie w moich kolorach. O Boże. Fantastyczne. Super. No, wspaniały gość. Ale ja prezent kupiłam sobie sama. Ja właściwie sama kupuję sobie prezenty od zawsze. Tylko tak mam takie jedno małe marzenie z tym prezentem. Ja bardzo bym chciała, żeby ten prezent... Miałam. Ja bym chciała, żeby właśnie ten prezent wręczył mi jakiś mężczyzna najlepiej.
Może ten pan?
Pan ma już wprawę.
Będzie mi bardzo miło.
Ale ty, jak masz na imię?
Szymon.
Basia, miło mi bardzo, Szymonie.
Miło mi.
To słuchaj, to teraz tak. Usiądź na miejsce, dobrze? Weź sobie, nie zaglądaj.
Dobrze. Obiecuję, nie zaglądam.
Dobrze. Jak powiem już, to mi wręczysz, dobrze?
Dobrze.
Ja udam zaskoczoną, wiesz, te klimaty, nie?
Okej.
To już.
Niespodzianka!
Boże, Szymon, ty tutaj i to z prezentem.
Tak,
Boże, dziękuję ci bardzo, to cudowne. Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję ci bardzo, nie musiałeś, wiesz. Najważniejsze, że jesteś.
Musiałem.
Dziękuję ci bardzo, usiądź proszę. Mogę otworzyć przy nich?
Śmiało.
Szymek.
To jest mój kolor. I coś mi się wydaje, że mój rozmiar. Boże, to nie wszystko. Nie, nie, dobrze.
Coś nie tak?
Bardzo tak. Jak to jest bardzo tak. Ale wiesz co, ja chyba odłożę, bo moja wyobraźnia już działa. Będzie jakoś. Okej. Dziękuję jeszcze raz. <clears throat> Otrząśnij się, kobieto. Dobrze, goście czekają. Kochani, przepraszam, ostatni telefon i do was wracam. Obiecuję, wyciszam ten telefon i zaraz rozkręcamy imprezę. Halo? Tak? Tak, to ja. To chyba jakaś pomyłka jest. Na pewno? To ja. Tak. Tak, to ja. Jestem. Tak, jestem. Dobrze. Będę. Za słaba, aby mówić. Rozchylam usta moje splątane lęki moje lęki.
Lęki moje. Coraz bliższe myśli, co zmieni mnie. Tchnienie ostatnie, tchnienie ostatnie. Że też się przytrafiło, a przecież tak dobrze było. Ile jeszcze zostało, zawsze jej było mało. A może wyjdzie z tego Chryst, ale dlaczego? Mój Boże, że ją też, też. Jeszcze wczoraj przecież, mój Boże, że ją też. Chryste, ale dlaczego? A może wyjdzie z tego? A może wyjdzie z tego? A może wyjdzie? Za słaba, by słuchać w małżowinę ucha. Wpuszczam lęki moje, oswajam i się boję. W spiralkę, w skorupkę, w embrionik tak ciaśniutko niknę. Znikam, milknę. Na spokoju chwilkę. Chowam się, chowam się, chowam się, chowam się.
Skosztujcie, jest przepyszne. Za życie.
Brawo.
Zapraszam na dom.
Sto lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Barbara Gembrowicz! Drodzy Państwo,
Panu wzroka reżyser.
dzisiaj po raz pierwszy, a graliśmy po raz trzeci ten spektakl. Zawsze usiądźcie na chwileczkę, kochani, bo zaraz będziecie jedli tort. Ponoć trzecie granie jest najgorsze, ale wyszło. No. Nie wiedziałaś o tym. Graliśmy po raz trzeci ten spektakl.
Teraz mi to mówisz?
Tak, drodzy Państwo, cieszymy się, że jesteście razem z nami, a chciałbym przywitać tutaj gościa specjalnego, który nie był na premierze, który nie był z nami w Rzeszowie, a do słów przeze mnie napisanych napisał piosenki, pan Wiktor Marut. Obok Wiktora Natalia Gral, która wsparła nas głosem. Uczyła nas trochę śpiewać, także Natalia Gral. I cudowni jedyni panowie z obsługi technicznej, Mirosław Kiełbasa i Kamil Wota.
Proszę Państwa, to cieszmy się życiem. Kamil, puść jakąś muzykę.
Tak jest. Dobrze. Tak. Kochani, ktoś mi może pomoże tutaj przy rozdawaniu tego tortu. Już dzielimy, kroimy. Tort świeżutki. Boże, prezenty! Doczekałam się.
Aktorka Teatru Kąt, pani Wiśniewska, będzie kroić.
Tak. Moje